Dziękuję bardzo Mateusz Koza za tą wspaniałą nominację i zapraszam na moje Hot szesnaście Challenge.
A P.
twenty-seven hearts beat.
Korona jest super, już wam mówię, dlaczego nie musisz wciąż widywać się z tym natrętnym kolegą. Politycy w końcu zakryli twarze, a introwertycy czują się jak w raju z marzeń. Dużo czasu masz dla siebie, to może pomyśl o kimś, kto w potrzebie. Nienawidzę ludzi, którzy całe życie lubują się w narzekaniu. Czemu tak po prostu nie skupiają się na zachwalaniu? COVID zlikwidował kolejki do urzędów, fryzjerów, kosmetyczek, przedsiębiorców, terapeutów. Doceniłeś nareszcie ludzi wokół ciebie. Nie musisz mi dziękować za tych plusów znalezienie. Paliwo staniało, więc do pełna się lało, a do tego w kieszeni jeszcze trochę zostało. Daj to na zbiórkę jak najszybciej. Dorzuć coś od siebie. Nie narzekaj i pomagaj, bo medycy są w potrzebie. Dziękuję bardzo. Ja do dalszej zabawy chciałbym nominować Krystiana Dybka, króla owego harcerstwa polskiego, duet rodzinny, czyli Piotrka Chmielewskiego oraz jego mamę Arletę oraz dwie nominacje zagraniczne. Pierwsza to Or Lipkin i z pozdrowieniami dla Izraela i Aleksandrę Rasinger z pozdrowieniami dla Francji. Dziękuję bardzo.